A więc dzień dobry, rozpoczynamy kolejną przygodę. Tym razem znowu kulinarną, będziemy robić podpłomyki. Jesteśmy nad Świderkiem. Tu jest namiot. I jeszcze jest jeden mały problem, bo nie ma na czym tych podpłomyków zrobić. Pewnie reszta ujęć będzie z nocy. Pozdrawiam, idę szukać jakiegoś kamyczka, żeby można było na nim dobrze je zrobić. Hmm. Wychodzi na to, że tu nie ma kamieni. No ciekawe. Idę szukać dalej. No trochę się umordowałem. Ale za to jest ognisko. I proszę Państwa, pewnie Jacek będzie w tle. Dzień dobry. <laughs> Jo, jo. A tu jest kamień. Czyli w sumie tak naprawdę to nie jest kamień, tylko kawałek betonu z rzeki. Ale dzisiaj powinien starczyć. Dobra, czas robić ciasto. Dobra, to dzisiaj podpłomyki z lekkim upgrade'em tak naprawdę w postaci drożdży. I to nie po to, żeby rosło, tylko dla smaku. Że jakby co drożdże bardzo dobrze robią na smak. No, także tak jak ostatni przepis znalazłem w internecie, to tym razem nie za bardzo szukałem. Podstawowa informacja, że podpłomyki to tylko mąka i woda. W sumie sól, której zapomniałem. <laughs> Kurwa, wszystko wiesz, wszystko na odwrót. Także Jacku, będziesz ofiarą eksperymentu. Dobra, i teraz będziemy sobie robić placuszki z tego. Wbijać na kamień. I teoretycznie jak już będą zrobione suchutkie, to powinny odpadać. Ale co się zaraz stanie, to zobaczymy. O, tu jest. Dzisiaj jaki anturaż filmowy. Bardzo mi się to podoba.
Ponieważ tu mamy kamień z podpłomykiem i musimy trochę przeorganizować naszego grilla. A robi się to tak.
O, dobra. Te testowy nara.
Liczymy na to, że kamień się będzie nagrzewał od spodu.
Jeszcze to.
Drewno nie przepali się tak szybko i będziemy mieli coś na kształt kamiennego pieca.
Dokładnie, tylko jeszcze mikropoprawki. O! O to chodziło. To jest kamyczek, którego więcej nie dotkniemy.
Tak.
Mam nadzieję, że się nie przewróci. O ty! Dobra. Dobra. Poprawiony patent wygląda w ten sposób. I wygląda, że się spisuje idealnie jak na razie. A tam jest Warszawa w tle. I dziko, i blisko. Dobra. Zaraz wam pokażę, jak to wyszło. No, sprawdźmy to. O, jak się ładnie poopiekały. Ale to jeszcze z dwadzieścia minut im trzeba. Dobra, zdążyłem się rozbić w międzyczasie i zrobić pierwszą partię, która wygląda o tak. I jest mega dobra. Tu mi Jacek zwraca uwagę, że nie ma soli, ale nie solę na co dzień, także dzisiaj też takie będą. O, a tu już kolejna partia się robi. Także wszystko pięknie się udaje. O, ognisko też ma niezłe rozmiary. A ja idę sobie poleżeć. Zaczął się lekki hardcore, ale okazuje się, że podpłomyki bardzo to lubią, bo ładnie napuchły. Tylko może tego przewrócę. Na życiu to te dwa wyjdą najlepiej.
Tak, bo są już takie konkretne, nie?
Dokładnie. Bardzo mi się podoba to, że możemy sobie mieszkać w centrum Warszawy, pstryknąć palcem i w pół godziny być tutaj. Magia. Nadejszła ta wiekopomna chwila. Już podjadałem. Wyszło super. Piękna sprawa. Dobra. Co do tego wiedzie? To drugą częścią zajmie się Jacek.
Tak jest, to będzie farsz. Farsz z warzyw, mamy rzodkiewkę, pomidorki koktajlowe, mamy cukinię, oliwki, ser żółty i fasolę czerwoną.
Grubo.
Wybierałem to wszystko na spontanie. Idealnie by było, gdybyśmy mieli jeszcze jakieś sosy, ale nie mamy.
Mamy oliwę.
Tak.
Tymczasem ja sobie nawinę do drugiej kamery. Jak widzicie, przygotowywuję, przygotowywujemy warzywa. Yy, rzodkiewki, pomidory, papryka, cukinia, oliwki, czerwona fasola i żółty ser. Moje ulubione warzywo to ostatnie.
Co mogę ukraść?
Co chcesz?
Mm.
<laughs> Jak tam, szefie kuchni?
Zero piasku.
U mnie prawie zero, ale i tak jakby bardzo nieznacznie.
W porównaniu do chleba z poprzedniej <laughs> akcji to jest ogromny sukces.
Mm. No to lecimy. Chciałem powiedzieć, że wyszło ekstra.
To tyle w temacie. <laughs> Dobra, jest ósma rano. Podpłomyki były pyszne. Chyba faktycznie, jakby coś zmieniać, to mógłbym się skusić tylko na tą sól, bo jej trochę brakowało. O, ale jest tu pięknie. Ujście Świdra do Wisły. Polecam. Dobra, chlebek był, podpłomyki były. Muszę coś innego teraz ogarnąć, ale też raczej ogniskowo. Idzie jesień, to może coś na jesień? Jakiś kociołek? No nic, do następnego.